Hej, witam Was bardzo serdecznie na kanale fan4pro, z tej strony Maki, a ze mną jest...
Piecu, witajcie.
Cześć Piecu, co u Ciebie?
A, jakoś bywa, powoli dni mijają. A u ciebie co tam słychać?
Średnio, powiem Ci, deadline'y mnie gonią. Znaczy, na jutro mam deadline. Zgadnij, jak daleko jestem.
Pewnie znając życie bardzo daleko, albo ewentualnie zbyt daleko.
Gdzieś głęboko w czarnej dupie. No, na jutro deadline. A jak jutro się nie wyrobię, to mam to zrobić do końca tygodnia. A w piątek wyjeżdżam na urlop. Haha.
Haha. To jest ten moment, kiedy wszyscy się śmieją. Ha, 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 ha.
Tak, to jest ten moment, kiedy zamawiam sporo energy drinków na jutro.
Tak. Red Bull? Paleta? Na jutro. Dzięki.
Dokładnie. Okej, zostawmy moje życie tam zawodowe w spokoju. Skupmy się na dzisiejszym gameplayu z Diablo 1. Dzisiaj co będzie w programie? Otóż masa łuczników.
Tak.
Tak, to ich będzie masę, po prostu masę.
500 łuczników.
Ja za nimi będę gonić.
No tak. Każdy goni swoje szczęście. W twoim przypadku to łucznik.
No, zaraz zobaczysz, jakie to jest piękne. Spójrz. Wychodzę, niezła impreza.
Uhu. Piękny Mordor. Brakuje jeszcze oczka.
Powiem ci, że w sumie to mogłem tam wejść i zrobić im z dupy garaż, ale
<laughs> Jesień średniowiecza.
no nie chciało mi się, wolałem ich pojedynczo obsłużyć.
Ej, czemu z dupy garaż?
Nie wiem, często ten tekst puszczałem, jak grałem w CS-a.
<laughs> Tak sobie próbuję, nie wiem, ja tam mam sympatyczny garaż, lubię tam przesiadywać.
Wiesz co, piecu, to zabrzmiało co najmniej creepy.
No, przepraszam cię bardzo, ja tam lubię swój garaż, sam go robiłem.
Słuchaj, garaż, tyłek, lubisz siedzieć w garażu.
Przypominam, że to są twoje wyobraźnie, twoja wyobraźnia erotyczna tu działa.
Myślałem, że mnie podpuszczasz.
Jakbym śmiał, ale wróćmy może do gameplayu, bo robi się creepy, jak sam powiedziałeś.
O, robi się obleśnie. <laughs>
<laughs> No tak, powoli robi się obleśnie.
Ja tam nic do twojego garażu nie mam, siedź se tam ile chcesz.
To moja mała pracownia.
Mhm. To ja jednak wolę poszlajać się po lochach Diablo.
Dobra, kto co lubi.
Mhm.
Ale widzę, że wytępiłeś ładnie wszystkich łuczników.
Tak, słuchaj, już byłem zadowolony, że będzie spokój. Tu jakiś jeden jeszcze, wychodzę, a tu kolejna impreza.
Nie no, nie ma co.
Wracam, tutaj nie skończyłem z tymi, oczywiście uciekają.
Ale... No, sorry, no podstawowa taktyka każdego łucznika, no oddać strzał i uciekać. No co?
Wypraszam sobie, jak ja grałem w Skyrima, grałem.
<laughs> Jak ja grałem.
Jak sobie trochę grałem i byłem łucznikiem, to dodatkowo miałem jakąś szabelkę i tarczę i zawsze jak Przeciwnik do mnie podchodził, wyciągałem zestaw, no i dokończałem roboty.
No ale to jest Skyrim, tam wiesz, tam jeździsz konno a twój <laughs> pasierb biegnie za tobą. <laughs> Nie, ja naprawdę dalej nie mogę tego Skyrim. To było takie piękne.
No, wiesz, to, że biegnie za tobą, to jeszcze nie jest nic dziwnego. To, że nadąża, to jest coś dziwnego.
Nie dość, że nadąża, to ma pełny ekwipunek na sobie, a do tego jeszcze oczywiście ja powrzucałem dla niej kolejne rzeczy, żeby mi nosiła, co by mnie nie obciążały. No, trzy zbroje płytowe, parę karwaszy, hełm, miecz.
Kiedyś kobiety były bardziej zaradne.
Ach. Nie, ja to rzucam na damską torebkę.
W sumie.
To jest po prostu piękne. Bez mapy i noktowizora nie wchodzi. Nie. To jest tak magiczne miejsce. One tam mają wszystko. Samochód, drugie szpilki.
Trochę mi się kojarzy Harry Potter, chyba tam ostatnia część, Hermiona miała też taką sytuację, że miała wszystko w swojej małej torebeczce.
Tak, tylko że ona tam rzuciła zaklęcie powiększające coś, co Ron się tak dziwił, że ona włożyła taka malutka saszetka, nie wiem, 5 cm na 6 cm, a ona po tego całą dłoń, całą rękę tam wsadziła i grzebie jeszcze.
Dokładnie.
Ale to był Harry Potter.
O, tam się wszystko działo, chociaż powiem ci, że jak dla mnie cała ta seria ma mało logiki w sobie. Tak jak ostatnio rozmawialiśmy przy Minecrafcie o ostatnim Władcy Wiatru, że wiesz, że są światy, które mają jakieś logiczne wytłumaczenie tego wszystkiego.
Mhm. Mhm.
Tu na chwilkę sobie przerwę, pozwolę sobie przerwać.
No tak.
Mamy fajną sprawę, ponieważ jest taki fragment otoczenia, który podnosi bardziej atmosferę. Jakaś książka, którą można przeczytać i jest tu całkiem niezły staw. Polecam przeczytać. Tam wysilić się trochę z tym swoim angielskim.
O.
Ja się przyznam, musiałem sprawdzić parę słów, jak mortals, albo daring, albo powerful.
Wiedziałem, wiedziałem, że to jest powerful. Chciałem właśnie się śmiać z jego.
<laughs>
I patrz, trafiłeś.
Nie no, żarty żartami. Ale wracając do mojej wypowiedzi i tam pamiętam, że odnieśliśmy się do Full Metal Alchemist i do samego The Avatara i one mają tam jakoś ten świat logicznie poukładany i on ma sens.
Mhm.
Natomiast w Harrym Potterze, jak dla mnie, to jest wszystko takie jakieś strasznie wyssane z palca. Nie ma zlepki, która łączy to wszystko w jakąś logiczną całość.
Ale co ci brakuje, tak szczerze powiedziawszy?
No słuchaj, wchodzisz sobie na ten peron 9 i tam 3 czwarte, czy ileś tam
Tak, 3/4.
i O, poczekaj, zaraz wrócimy do tej dyskusji. Tutaj jest questik. Questik jest z szalonym magiem. No i ogółem opcja jest prosta.
No.
Ostatecznie quest kończy się tym, że trzeba go zabić. I tutaj pokazuję wszystkie możliwości. Najpierw można mu ukraść książkę z biblioteki. Zdenerwuje się. Tutaj można sobie pochodzić, pozbierać wszystkie scrolle.
Mhm.
Myślałem, że mogę go wykorzystać, ale trzeba być potężnym magiem.
Aha.
Na niezłym poziomie. No niestety. I druga opcja to trzeba go zagadywać, bodajże dwa razy. Zagadasz go raz, to tam powie ci, że jest szalony i żebyś dał mu spokój. No jak odejdziesz na kawałek i wrócisz i znowu z nim zagadasz, no to wtedy cię znowu zaatakuje. No i trzeba go tam dobić. Ogółem koleś nie jest tak bardzo potężny, ale jak go się zignoruje, to łatwo cię zabije, bo ma dość potężne czary.
Mhm.
Ja zrobiłem bardzo duży błąd, który popełniało wiele osób na Battlefieldzie, Battle.necie, Boże, Battlefieldzie. Na Battle.necie w Diablo 2 czarodziejka się teleportowała i atakowała z dystansu i ciężko było ją trafić, jak się grało barbarzyńcą, jak walczyło się, jak ty byłeś na przykład barbarzyńcą, a twoim przeciwnikiem była czarodziejka, no to się ona teleportowała i atakowała z dystansu.
<laughs>
No i ten mag robi dokładnie to samo. No i rozwiązanie tej zagadki jest proste, ponieważ trzeba go do kąta zagonić, no i tam go klepać.
Mhm.
No a ja za nim biegam jak ten debil, jeszcze on mnie na niezłą imprezę zaprowadzi. No zaraz zobaczycie zresztą.
Party in the house.
Ale wracając do Harry'ego Pottera, spójrz, jest ten cały peron, no i tam idziesz, no i cię przenosi na ten właściwy peron. Jest jakaś tam teleportacja, tak?
Mhm.
Dobra, to jest jeden rodzaj możliwej teleportacji.
No tak.
No ale na przykład w którejś tam z części oni wchodzili do kominka
Tak. I używając proszka fu coś tam chyba.
i tak, to jest kolejna możliwość teleportacji. W jakimś magicznym ministerstwie wchodzili w klozet, który też ich tam gdzieś przenosił.
Mhm.
Trzy rodzaje teleportacji? Proszę cię. Ja rozumiem, że to jest świat magii, no ale to mogłoby być jakoś, nie wiem, w jeden sposób usystematyzowane.
No to czekaj, no każdy sposób jest, oddziałuje w zupełnie inny sposób. No bo zwróć uwagę, że nie każdy z czarodziej pochodzi z rodziny czarodziei.
No tak, no bez sensu.
A zwróć uwagę na Hermionę.
No tak.
Hermiona nie pochodzi z rodziny czarodziei, jej rodzice są mugolami.
No.
Ona tylko miała dar czarodziejstwa.
Jak to ładnie ująłeś, tak po polskiemu.
Więc... <laughs> Tak, wiem, ja mówię po polsku very good.
<laughs>
No ale chodzi mi o to... <laughs> I zawsze się mnie czepiasz. Ale czarodziejstwo to jest dobra odmiana. Tylko bardzo spolszczona.
Jesteś taki... Piecu, jesteś taki czarodziejski.
A ty czarujący, wiesz?
No, okej. Nie bawmy się w zabawy językiem polskim. Ja uważam, że nie ma tam trochę ładu i składu. Nie wiem, chyba po prostu brakuje, aby opowiedzieć więcej o tym świecie, niżli skupić się na tej fabule.
Co mi dalej tylko nie odpowiada jedyna forma, że to jest tak dobrze ukrywane, bo według mnie byłoby to bardziej jawne. Ta cała zabawa w czary i w ogóle. Nie ma jakby odzwierciedlenia może w społeczeństwie, no chociaż może szósty, siódmy tom już czuć większe coś takiego, ale jakby to brak dla mnie takiego odzewu, że tu się dzieje jakby walka o świat, a normalni ludzie zbytnio nie są w to wciągnięci, nie ma takiego odzewu wśród społeczeństwa mugolskiego.
No ale chyba o to chodziło.
Znaczy wiesz co, no jakby nie patrzeć, Voldemort chciał przejąć nie tylko nad czarodziejami, ale bardziej miał szeroko, szeroko idące plany.
No wiem, wiem.
Więc trochę mi tak brakuje mi wykorzystania mugoli, chociaż jest wykorzystanie mugolskiego premiera w ostatnim bądź przedostatnim tomie, jest tam, pojawia się minister magii i mu tłumaczy wszystko, co się dzieje. Fajny moment.
Nie wiem, dla mnie to jest wszystko takie. Wiesz, to jest fajne, nie powiem. Ja jestem fanem Harry'ego Pottera. W sumie to mogę opowiedzieć, bo mam śmieszną historię, dlaczego jestem fanem. Chcesz posłuchać? Chcecie posłuchać?
Przyznaj się, masz bliznę na czole.
<laughs>
Nie na czole?
O. <laughs> Okej, przyjmijmy, że na czole.
Okej.
Nie, bo ja pamiętam, jak byłem młodszy i ten cały Harry Potter wychodził, byłem strasznym przeciwnikiem tej całej serii.
How dare you?
No i kumpel był strasznie tym zajarany i on mówi, chodź, pójdziemy na Harry'ego Pottera. Ja mówię, weź się, goń, daj mi spokój, nie? No i w końcu mnie namówił, poszliśmy do kina, obejrzeliśmy pierwszą część, drugą, trzecią, czwartą i w pewnym momencie, wiesz, pomyślałem sobie, kurczę, no nawet jestem ciekaw, co tam będzie dalej. I wiesz, jak te lata mijały, no to każdy z nas jakoś tam <clears throat> też mu się życie zmieniało razem z tym. Troszkę dorastaliśmy razem z tą całą serią.
Mhm.
No i mój kumpel tam w międzyczasie znalazł sobie jakąś dziewoję. I przyszła tam chyba piąta część i sobie pomyślałem, kurczę, pewnie pójdzie z tą dziewoją na Harry'ego Pottera, a mi to głupio, bo to jest beznadziejny film. <laughs> Samemu pójść. A we dwóch, wiesz jak jest, we dwóch robić głupie rzeczy zawsze raźniej.
No zawsze.
I tak siedzę, już tak sobie myślę, wiesz, za 2 dni premiera, myślę sobie, kurczę, no i przecież sam nawet tego nie ściągnę, nie chce mi się tego ściągać, ani piracić, ani nic.
No i dupa.
I w końcu dostałem telefon i kumpel mówi, słuchaj, idziesz na Harry'ego Pottera? Ja mówię, no pewnie, że idę, nie? Taki zajarany, on mówi, no bo powiedziałem swojej dziewczynie, że idę z tobą, bo to tradycja i że jak chce, to się może do nas dołączyć. <laughs>
No nie, no nie, no nie.
No i tak w sumie obejrzałem wszystkie części w kinie. Przeczytałem chyba jedną książkę, pierwszą, która była średnia.
Mhm.
No i
Wiesz co, pierwsze dwie są dobre.
jakoś nie wiem, może po prostu byłem zbyt młody na czytanie takiej książki. Przydałoby się wrócić. No tam miałem ile? 13, 12 lat. Jakoś mnie nie zaczarowała.
Jest chyba kto co lubi.
Tak. No ale
Ja w sumie siódmy tom bardzo późno przeczytałem.
mimo wszystko jakoś, nie wiem, nie skleja mi się ta fabuła w logiczną całość. To jest wszystko coś typu, wiesz, muszę zrobić, cała autorka pomyślała sobie, że muszę zrobić coś magicznego, wymyśliła coś, no fajnego, tak, ale żeby to miało jakieś połączenie i związek z resztą, jakoś nie. To jest moja opinia. Pewnie zostanę za to zhejtowany przez wszystkich czarujących naszych widzów.
<laughs> Czarodziejski.
No ale to jest moja osobista opinia i ja lubię, ale żeby to miało jakiś logiczny sens większy, nie za bardzo.
Nie wiem, ja tam jestem, może nie fanem, bo ale bardzo lubię Harry'ego Pottera. Za cały ten świat, który ona stworzyła. No zwróć uwagę, że teraz tak w współczesnym świecie stworzyć taki świat kompletny. W takim, wiesz, z takim naprawdę rozmachem.
Ja ci mogę opowiedzieć coś ciekawego na temat tworzenia bardzo oryginalnego świata.
A występują tam narkotyki?
Nie, ale występują bardzo duże niebieskie postacie.
Co?
Nani? Chodzi mi, już dzisiaj wymieniałem to słowo, ale tutaj będę mówić o czymś zupełnie innym, ponieważ mam na myśli film Avatar.
Wiedziałem.
Słuchaj, pamiętam, jak wyszedł ten film. Jechałem sobie pociągiem i rozmawiałem z moją znajomą na temat tego filmu.
Mhm.
Ona mówi, że zastanawia się, czy pójść, ale nie ma z kim. Taka figlara, nie?
Mm. No rozumiem.
Na to jej odpowiedziałem, że słuchaj, na pewno kogoś znajdziesz. <laughs>
<laughs> Oj, Maki, ty to wiesz, co powiedzieć w danej sytuacji. Zawsze byłem z siebie dumny. Wyczucie sytuacji, poziom master.
Przestań, wyglądała jak żółw.
<laughs> A nosiła skorupę na plecach.
Nie wiem, nie chcę wiedzieć.
Dobra, nie pytajmy dalej. No więc co się dalej stało?
Nieważne, tak czy owak jedziemy sobie tym pociągiem, rozmawiamy na temat tego filmu i w pewnym momencie koleś, który siedział naprzeciwko, schylił się i mówi: przepraszam, że przeszkadzam, ale po prostu już nie mogę wytrzymać. Jestem wielkim fanem tego filmu i muszę wam powiedzieć, że naprawdę warto, naprawdę warto. I ja jestem w ogóle niesamowicie zdziwiony, jak Cameron stworzył tam świat. On jest taki spójny, taki niesamowity, po prostu mind blow. Mówi, że dawno nie widział, żeby ktoś stworzył tak logiczny świat i tą całą kulturę, cywilizację, po prostu niesamowite, taki zajarany człowieku, jakby nigdy, nigdy, przenigdy nie przeczytał niczego z fantasty albo nie obejrzał lepszego filmu.
Masakra.
Przykre.
No przykre, tym bardziej, że Avatar ma dość taką średnią tą fabułę. Wszyscy byli zajarani bardziej tymi efektami.
No bo w sumie fabuła jest bardzo schematyczna, tak no... Pff. No nie, no nie.
Piecu, my w 3 minuty stworzymy podobną fabułę.
Do Awatara?
Mhm, dawaj. Pomyślmy. Jest planeta odkryta w galaktyce obok, gdzie są obcy.
Czemu obcy?
No dobra, no to są...
No stwórzmy humanoidalną rasę, która umie wykorzystać lepiej swój umysł.
Okej, no to są istoty myślące, czyli homo sapiens, tak?
No tak, powiedzmy.
Okej, mniej więcej podobne do ludzi.
Mniej więcej. Powiedzmy, że są bardziej wąssze i wyższe.
Dobra. Bo jest mniejsza grawitacja.
No, chociażby.
O, logiczne. Mm? Dużo fizyki w tym.
Pogromcy mitów byliby dumni.
Spoko. I ludzie się tam jakoś dostali. I ludzie są pewnie bardziej zaawansowani technicznie. No bo się tam dostali. Pierwsi do nich, nie oni do nas.
No dobra, ale załóżmy jeszcze przy tym, że nie chcą pokazać tego, że jesteśmy lepsi i dostosowują się do nich.
Tak, ale znaleźli coś, co jest im potrzebne, żeby rozwijać się dalej i potrzebują tego dużo.
Załóżmy, że to jest jakiś minerał niespotykany na Ziemi.
Mhm. Albo część ciała tych przyjaznych postaci.
To wróćmy do minerału.
Nie wiem, powiedzmy ich kości są jakieś magiczne albo coś.
Dobrze, że mówisz kości, bo już mi to zapachniało, że tworzymy jakiś film zupełnie innego gatunku.
Wiesz co, piecu... <laughs> Okej, nie...
Maki, przyznaj się, twoje fantazje erotyczne do moich fantazji erotycznych to pikuś. Już myślałem, że chcesz go złapać na portal.
<laughs> Pewnie przeteleportuję do miasta, niech wytępi tam wszystkich, ułatwi mi robotę.
Ej, ziom, zagadajmy się. Ty tępisz wioskę, a ja cię puszczam wolno. Dobra.
I tak bym go zabił. <laughs>
Wiem.
Okej, wracając do fabuły. No dobra, niech będą te minerały.
Dobra.
A pewnie te minerały są jakimiś świętymi pierdołami tych istot. No i występuje jakaś wojna, jest jakiś bohater, który jednak asymiluje się z tymi postaciami. No i jest wielka wojna, jest multi-happy end jak w każdym hollywoodzkim filmie. Dajmy do tego 3D i jest hollywoodzki ten hit.
Tak, wysuwamy. Nie dziękujcie, nie dziękujcie, oklaski po programie.
Dokładnie. Damy jeszcze jakieś love story.
Tak, i Megan Fox w biustonoszu.
Albo bez.
Albo bez. Bez to mamy już Oscara.
<laughs>
Co najmniej, co najmniej.
Ło, ty, albo dajmy Transformersów na innej planecie, które mają jakąś kostkę, która teleportuje tych z The Avengers.
Tak. I w końcu niech się doszłapie też Spider-Man. Tak mi go żal.
Nie, nikt nie lubi Spidermana.
Ej, żal. Ej, czemu? Tak mi go żal. Wyszły cztery słabe filmy razem z nim.
Dlaczego?
A te filmy były słabe.
No właśnie mówię, 4 słabe filmy.
Strasznie słabe.
Powiem, że pierwsze dwa były tak słabe, że...
Ojej, jak zobaczyłem pierwszą część, a ten aktor zachowywał się, jakby miał downa.
No. I jeszcze ta jego luba, jak ona ma?
Nie no, ta luba była fajna.
Ale ona kompletnie nie pasuje. Znaczy, strasznie gra.
Nie no, pasowała. No, ale ma fajne ciało.
Ale ona strasznie tam gra. To jest tak przykre.
Jest ruda tam chyba.
Maki! Ciało to nie wszystko.
Co?
Chyba że rozmawiamy o Megan Fox.
<laughs> No ale w Spider-Manie ona pasowała do tego pierwowzoru z komiksu. O, spójrz, przerwę teraz na chwilę. Już prawie byłem blisko zatrasowania tego kolesia. W kącie go trzeba ustawić i go tak klepać.
Mhm.
W pewnym momencie to zrobię i wreszcie zacznę eksplorować dalej, tak jak na mnie przystało. No ale taka jest...
No bo się zatrzymałeś na tym gościu.
No taka jest fabuła, no spójrz, no bo ciągle mi ucieka. No taka jest taktyka, słuchaj, trzeba go do kąta wziąć, no i nawalać. Poczekać, aż się przeteleportuje w to samo miejsce i tyle. Dobra, wróćmy do tego Spidermana.
Gandalf po stronie zła.
Słuchaj, jak dla mnie Spider-Man beznadziejny, ale o dziwo się dobrze sprzedał.
No kompletnie.
Aktorka mi tam pasowała.
<laughs>
Fajna była scena z pierwszej części, jak ona była w deszczu, a Spider-Man, że tak powiem, <laughs> nieprzyzwoicie spuścił się z dołu.
Jezu, ta scena była tak parodiowana w wielu filmach. I nie tylko filmach akcji.
Tak, no ale kurczę, fajna była, no ale aktor był z downem.
No aktor był zły.
Fabularnie było też do bani.
Fabularnie. Fabularnie.
Fabularnie też było do bani.
No było złe. Ale ja chyba Spider-Man był jeden z pierwszych komiksowych. Nie, Hulk był chyba jeszcze wtedy.
Haha, spójrz, udało mi się.
W końcu. Jest! W końcu.
I spójrz, co zdobywam, człowieku.
Znalazłeś Armor 12.
Niezidentyfikowana, ale mam zwój identyfikacji. Haha, spójrz, plus 10 do wszystkich atrybutów.
Lata.
Wiesz, ile mi to podniesie wszystko?
No.
Nawet sobie nie wyobrażasz.
No i Wendela się pozbywasz.
Powiem ci, że dla takiej korony warto.
<laughs> No masz przecież...
Teraz będę czuł się jak księżniczka.
<laughs> Nic, tylko jeszcze kucyka ci damy i będzie z tyłka ci wyltywała tęcza i tak będziesz biegał w diable.
Ale spójrz, tu hit 81. Damage mi podnosi, wszystko mi podnosi.
No skoro masz 10 do wszystkiego, no to ci wszystko podnosi, łącznie z ego i samooceną.
No człowieku, już bardziej zajebistym nie można być. Dawajcie mi to Diablo.
O, biorę na klatę. Ale pojedynczo.
Z taką koroną, człowieku.
O, jeszcze ci klęknie przed tobą. Ale i tak uważam, że Wendel był fajniejszy. No miałeś Giermunda wczesnośredniowiecznego na łbie.
Ojej.
W koronie bardziej mi do twarzy.
Fajne hełmy. O, tak, zwiększa plus 10 do ego.
Wystarczy.
Wystarczy. <laughs> Może być, mi pasuje. Biorę dwa. <laughs>
W ogóle tutaj miałem farta, wziąłem, otworzyłem skrzynkę, patrzę, następna skrzynka, a tutaj fireball mi przeleciał.
Oraz Fireball, skrzynki pierwsze. Myślałem, że tam jakiś mag albo jakieś cholerstwo jest, ale nie no, maki co? Skrzynki.
Ja nawet nie pomyślałem, że tam może być mag, pomyślałem sobie skrzynki.
Spokojnie. Skrzynki są skrzynki, w końcu skrzynki. O, to już chyba zeksplorowałeś cały ten poziom.
Chyba tak, ale wiem.
A nie, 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 tam jest, widzę korytarz jeszcze u góry, jest chyba...
Aha, widzisz, niczego nie opuszcza.
Nie, nie w Diablo.
A w ogóle byłeś w kinie na tym nowym Spider-Manie, tym niesamowitym?
Nie, bo się boję.
Słuchaj, reklam tego dziadostwa jest masę.
Nie idź! Wiem, oglądam telewizję ostatnio.
Billboardów, w internecie, w gazetach, masakra, po prostu nawet w metro była reklama tego. I czytałem recenzję, film dostał po dupie strasznie
A tak, też o tym widziałem.
i patrzyłem na dochód. I ten pierwszy Spider-Man przyniósł dochodu około 350 milionów.
Mhm.
Tam w ciągu pierwszych 10 dni, a w całości tam chyba 400. A ten film w ciągu pierwszych 10 dni chyba 100 milionów, więc 3 razy mniej.
Mhm. Mhm.
Więc coś jest nie tak.
Ludzie się nie złapią czwarty raz na ten sam badziewie.
W sumie, wiesz, coś jest typu idziemy na Spidermana?
Chyba.
Nie no, już byłem na tym 4 razy.
Nie. <laughs>
Poza tym, moim zdaniem osobiście wszyscy czekali na Batmana, który dzisiaj ma premierę chyba.
Tak, chyba tak.
Sam chętnie pójdę na Batmana.
Nie ty jeden.
No raczej Batman zdecydowanie for the win.
For the win. Ciekawy jestem, tak jestem ciekawy tej części, co się stanie. Jak to wszystko rozwiążą.
Powiem ci, ja czekam na jakże znaną wypowiedź I'm Batman.
<laughs> Batman.
Batman. <laughs> Muszę sobie taką koszulkę kupić.
I am Batman, podpisane. Wiem, widziałem się świetna. I am Batman. Batman.
Batman.
<laughs>
<laughs>
To jest tak piękne.
Genialne.
No genialne, genialne.
No właśnie.
Ciekawe, jak sobie poradzą.
Nie, powiem ci, że ta seria z Batmanem naprawdę to jest klasa, klasa sama w sobie, bo wcześniejsze części Batmana różnie to bywało. Były lepsze, były gorsze. Raczej zdecydowanie z tymi gorszymi. A ta naprawdę, wiesz, od Batman początek poprzez Batman
Mhm. Mhm.
Mroczny Rycerz, co tam jeszcze było?
Batman chyba. Tak, Mroczny Rycerz. Nie, to był Batman początek i Batman Mroczny Rycerz i teraz jest końcówka trylogii. Nie wiem, czy to ma być trylogia, czy to ma jakoś...
A nie 4 części? Nie było coś pomiędzy jeszcze?
Nie, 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 to jest trzecia część.
No to tak czy owak po prostu ja osobiście jestem strasznie zajarany, aż mnie teraz dreszcze przeszły na samą myśl.
<laughs> No proszę.
Ale nie ukrywajmy, w Batmanie pomijam genialną rolę Jokera, ale sam Batman też jest dobrze wybrany.
Przechodzą na mnie w Batmanie? No.
On jest genialnym aktorem.
Wiesz co, cały ten film wydaje mi się o niebo bardziej przemyślany niż reszta filmów, chociażby najnowszy Faceci w czerni.
Zdecydowanie. Powiem ci, że jakby do Avengers zaprosili Batmana, to bym się nie obraził.
O, byłoby fajnie. <laughs> Nie, wiesz co, te filmy też wychodzą o niebo dłużej.
Przepraszam.
Jest większa przerwa między dwójką a trójką. O niebo większa.
Mi to nie przeszkadza, wiesz?
Wiem, mi też nie. Wolę poczekać ten rok, półtora. Zresztą czekam teraz za Batmanem, a końcówka roku należy do Hobbita.
Zdecydowanie. Okej, rozgadaliśmy się na temat filmów i tak dalej. A tu gameplay dochodzi do końca.
Dochodzi.
Słuchajcie, dziękujemy Wam bardzo dziś za uwagę. Przepraszamy za spory przestój, ale mnie w pracy trochę cisną. Są wakacje i trochę nie mamy czasu. Wiem, że piecu też.
Ano.
Trochę się ciężko złapać nam razem na necie.
Mijamy się.
Troszeczkę. Obiecujemy, że to nadrobimy. Poza tym ja ciągle buduję finalne rzeczy do Minecrafta do ostatniego odcinka. Nawet mnie nie denerwuj.
Wiem, ktoś tu dostanie po głowie.
4 dni już buduję jedną rzecz i jestem w tak, nie wiem, w jednej, nie no, w 1/3, może połowie.
Ale Maki, pamiętaj, że ja cię zawsze wspieram duchowo.
Tak, wiem.
<laughs> Ja ciebie też.
Mógłbyś choć, jakby to nie brzmiało, mógłbyś choć klocka przysłowiowego postawić.
Dla ciebie zawsze.
Okej, to w sumie tyle. Dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wypowiedzcie się, co Wy sądzicie o nowym Batmanie, o Spider-Manie, o Harrym Potterze, o dzisiejszym odcinku. Zapraszamy do lajkowania, subskrybowania, no i komentowania. Dziękujemy za uwagę. Z tej strony był Maki, a ze mną nieodłącznie.
Piecu, żegnajcie.
Trzymajcie się.